Prezentujemy na tegorocznych targach roboty współpracujące HCR. To łatwe w programowaniu, szybkie we wdrożeniu roboty, które mogą pracować bezpiecznie obok człowieka. Szczególne zainteresowanie budzi aplikacja spawania. Robot, który potrafi prosto i szybko zautomatyzować spawanie. Również pokazujemy aplikację paletyzacji. Wystarczy robota ustawić na końcu linii i robot będzie przez 24 godziny paletyzował. Poza tym garść takich informacji technicznych. Są to roboty, które posiadają udźwigi do 12 kg, a zasięgi do 1,30 m. Producentem jest ogromny koncern Hanwha z Korei Południowej, który produkuje wyroby dla sektora lotniczego, zbrojeniowego, maszynowego. Także to jest potężne, potężne doświadczenie, które przekłada się na technologię tych robotów. Zachęcam do współpracy.